Hejka, z tej strony Kiara i dzisiaj sobie gramy w Adopt Me i jest ze mną Ania! I dzisiaj Ania będzie z głosem, tylko że y, można ją troszeczkę słyszeć jak ze zaświatów, ale myślę, że no, będzie, będzie ją słychać. I dzisiaj sobie będziemy zbierać na najnowszy domek. No i sobie pobudujemy różne rzeczy tam. Ania też sobie pobuduje. Yy, no, dużo tych tasków mamy. Ojeju. No dobra, no to robimy. Czekaj, yy, czekaj, czekaj. Chodź tu, Ania, to cię dodam do rodziny i będziemy mieć o wiele, wiele więcej kaski. O tutaj. A nie tu. Invite to family. Okej. I teraz y, jak ja coś będę robić, to ty dostaniesz i ja. Okej. Um. I ten właśnie najnowszy domek będzie mój i Ani. To będzie nasz wspólny, y, wielki domek. Tam sobie wybudujemy. No. I y, link będzie w opisie. No. Ym, wybierzemy się za chwilkę na miasto, bo musimy iść na hot spring. No to na razie się przebierz, a ja wezmę sobie już y, jedną koko i drugą koko. I mamy jakieś wózeczki podobne? Nie, niestety. No. Czekamy sobie na Anię. Okej, okej. Przepraszam. To my już sobie wyjdziemy. O nie, jednak już nie chcą. Chcą to Lunar Gold Tiger, okej. Okay. To za chwilkę idziemy na kemping.
<laughs> Okej. To teraz sobie idziemy na kemping. Przebrałaś się już? Okej, to ja już, to ja już sobie wyjdę. Mam jakieś... Yy... Okej, okej, okej. To ja sobie chyba pójdę na piechotę. No. Co się zepsuło? No. <laughs> Czekaj, yy, puszczę Koko i... Czekaj, mojego te, moją też puszczę. Yy, moja niech się troszkę rozrusza. Okej, to ym, my już pójdziemy na kemping. Popływamy sobie troszkę. Chyba lepiej jajko. Okej. <laughs> Czekaj, zobaczmy sobie, co tutaj pisze. Uuu, rare, no. No. No, to fajnie. Okej, no bo już jesteśmy na kempingu, to się tepnij. A w następnym odcinku, widzowie, z Adopt Me to może sobie kupi, kupimy jakieś, um, no jakieś może zwierzątko, nie wiem, o taką uroczą. Uuu, to fajne. Ale ja też wiem. To prześpimy się w tym, w tym kosztownym domku. Ja tam po prostu dam koko, bo ja tam nie potrzebuję iść. O, ty masz kaktusa. <laughs> O nie! <laughs> No. No był uroczy bardzo. Okej, teraz idziemy się umyć i jesteśmy już blisko naszego celu. Y, to ja, to ja pójdę do, do, y, do szpitala i y, wezmę dwa jabłka, a ty idź do domku, okej? Ale nie, bo ja ci przyniosę. A, a ja ci przyniosę, ty umyjesz y, wtedy swoją koko, ja ci, ja wezmę dwa jabłka i y, tepnę się do ciebie i dam ci jedno jabłko. Okej? Y, co? No, ja, ale ja ci przyniosę dwa jabłka, ja przyniosę dwa złote jabłka. One uleczą. No. Uuu. Czekaj. Ja nie mam niestety nic legendar- legendarnego, chyba że jakieś jajka niewyklute. Mm. Fajnie, że dodali te taski, bo y, tak można zarabiać. O, o, dziękuję. Bo tak można zarabiać te. Y, dostałam jakąś potionkę banana. Nie mam bladego pojęcia, co to jest, ale okej. Właśnie mój zwierzaczek to pije. Y, aha! Ten banan, on spełnił te, y, to co y, mój husky musiał się umyć y, i miał y, do połowy szkoły, no to to mu spełniło. Dobra, teleportuję się już do ciebie. I już ci dam. Mam backpack. Okej, dałam już. No. <laughs> Okej. Ja mam takiego małego trika, y, że nie musisz tak daleko chodzić, tylko wystarczy, że sobie klikniesz, klikniesz w backpack, gift, dasz, y, żeby się tam tepnąć i jesteś już bliżej. Y, tepnij się do mnie. No i jesteśmy w szkole. O, dziękuję. I oczywiście Ani. <laughs> I wpadajcie na Ani TikToka, Ania Tub dwa dwadzieścia dwa. Okej, teraz no. Teraz sobie karmimy zwie-, zwie-, zwierzaczki. <laughs> No ja też sobie poduczę, o ile mogę. Nie wiem. Eee, o nie, jest, jest jeszcze za młody. Ale podrośnie będzie. Eee, pozdrawiam Anię, pozdrawiam Enę, pozdrawiam Mimiti, pozdrawiam Asię, pozdrawiam Emilkę i pozdrawiam Aurelkę. Jeżeli chcecie, to możecie z nami zagrać sobie na tym prywatnym serwerze i możecie sami też sobie grać na prywatnym serwerze, <laughs> ale wy też możecie sobie stworzyć prywatny serwer, bo jest on za darmo.
Ja zobaczę też sobie, ja umiem y, to, co to? Aha. <laughs> O. Uuu. Y, moja też umie, moja też umie. I mam dla was, widzowie, konkurs. Kto pierwszy napisze y, pod filmikiem y, ten y, pierwsza lub pierwszy, ten dostanie rajd potkę. Więc myślę, że to dobry jest deal. <laughs> Ale oczywiście musicie zasubskrybować mój kanał, yy, kliknąć dzwoneczek, zostawić lajka, no. Yy, trzynaście minut. <laughs> No. O, teraz są, teraz możesz nauczyć Koko nowy, nowych trików. Szczerze to my chyba najdłużej siedzimy w tej szkole. No. No. To jest jedyna fajna rzecz w szkole. I no. I widzowie y, przez... Y, bo wcześniej były ferie, ale teraz no jak przeważnie każdy ma szkołę, no to będą dopiero filmiki właśnie jak teraz, czyli o dziewiętnastej, osiemnastej, a czasami nawet o dwudziestej. O, Ania jakieś okulary zakłada. To my też się przebierzmy, bo na razie nie mamy co robić. Eee, bierzmy sobie może jakąś... Mm, eee, <laughs> a co? Eee, bierzmy sobie może...
A, jakie? Aha. Oj. Aha. No i wracamy znów tu i sobie szukamy jakiejś ładnej koszuleczki. No to niech ta koszuleczka będzie może. Hmm, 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 hmm. Niech będzie o taka niebieściutka, bo niebieski to ładny kolorek. Jak ja dziwnie mówię. I może jakieś króciutkie spodenki do tego. O no, jaka urocza. My sobie tak. No. Chętnie, y, chętnie pos, y, po- posprawdzamy y, sobie wasze komentarze. Tylko proszę, bez żadnych hejtów, ok? Niech każdy będzie dla siebie miły. No. No. Otóż to. No. Bo po co być dla siebie niemiłym? No, to ja idę na plac zabaw. No, szczerze to możemy na placu zabaw się pożegnać, bo no widać, że się nam nie uda, a ten filmik już troszkę trwa. No więc chodź, tutaj, e, a tu może być. E, moja, posadzę ją gdzieś. Okej. No i chodźmy tu. E, okej. E, nie wiem, co powiedzieć. E, <laughs> Bardzo dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że spodobał Ci się filmik. Nie zapomnij o y, łapeczki w górę, y, o subskrypcji i y, dzyndzel, dzyndzelcie dzwoneczkiem, a my się już z Wami żegnamy. Pa, pa!